Kontynuacją prac nad projektem przebudowy tarasów S C K w Mielcu są dalsze rozważania architektów nad stworzeniem syntetycznej formy, która scali w przyszłości części budynku w jeden spójny kompleks. Sentencją przemyśleń było stworzenie formy, która ma indywidualny i współczesny wyraz. Jednocześnie nie zaburza charakteru miejsca i prowadzi z przestrzenią dialog. Niewątpliwą zaletą stworzenia w przyszłości nowej zabudowy będzie możliwość połączenia funkcjonalno-użytkowego wszystkich funkcji ulokowanych na niskim parterze oraz w podpiwniczeniu. Umożliwi to także wykorzystanie tarasów jako powierzchni wielosezonowych. Miejsce, w którym architekci zaplanowali swoje działania, jest wyjątkowe i wymaga kontekstualnej metody projektowej. Z jednej strony przestrzeń ograniczona jest istniejącym budynkiem, którego architektura nawiązuje do stylu socrealistycznego, a z drugiej strony strefą zieleni miejskiej. To niewątpliwie jest wyjątkowe miejsce. Wymaga opracowania formy, która miałaby indywidualny i współczesny wyraz. Jednocześnie nie zaburzałaby charakteru miejsca i prowadziła swoisty dialog pomiędzy przestrzenią miejską a sąsiednim gmachem. Sentencją przemyśleń architektów było stworzenie kodu geometrycznego oraz skali i zasięgu. Historycznie ukształtowane formy otaczającej zabudowy są spójne, gdyż powstały w określonym czasie, lat pięćdziesiątych. Charakteryzują się geometryczną prostotą i symetrią. Gdy spojrzy się na pierwotny układ arkadowej elewacji z tarasem, łatwo można stwierdzić, że współgra z otaczającą przestrzenią. Wydaje się być dostępny i otwarty dla każdego, kto przebywa na sąsiednich plantach. Niewątpliwie było to założenie przemyślane i zgodne z ówczesnym nurtem. Od frontu architektura monumentalna, podkreślająca rangę gmachu i miejsca, a od tyłu styl renesansowy z wyjściem na ogrody. Współczesne przekształcenia od strony północnej, a dokonywane sukcesywnie od lat siedemdziesiątych, doprowadziły do swoistego odseparowania budynku od otaczającej przestrzeni. Trudno zinterpretować architekturę, a tym samym ukrytą w niej funkcję.
Przyjęta metoda projektowa opiera się na dwóch przeciwstawnych zasadach interpretacji sąsiedztwa. Z jednej strony, poprzez operowanie geometrią i skalą, a z drugiej, abstrahowaniem. Nowy budynek nie wykracza poza skalę sąsiadów. Dokonuje wręcz swoistego zaniżenia o jedną kondygnację, aby zminimalizować efekt monumentalności przy jednoczesnym zachowaniu prestiżu. Skala i gabaryty budynku zostały tak dopasowane, aby nie przytłaczać przestrzeni i sąsiednich pierzei. Forma elewacji ma charakter pasmowej kompozycji. Nieregularne podziały pionowych paneli i otwartość elewacji jest wynikiem próby nawiązania relacji z otaczającą przestrzenią, w szczególności z zielenią sąsiednich plantów. Duże formy przeszkleń fasadowych uwidaczniają relacje pomiędzy przestrzeniami. Tym samym widoczna staje się przenikalność i kontynuacja, podkreślona dodatkowo kompozycją zieleni wewnętrznej. Bowiem koncepcja zakłada nie tylko wykorzystanie bocznych portali, ale także adaptację pnączy i nasadzeń doniczkowych. Do wykończenia elewacji zastosowane zostały tylko trzy typy materiałów: stal, szkło i ceramika. Światło dociera do wnętrza ze wszystkich możliwych stron. Poprzez fasady i częściowo szklane połacie. Duże ilości szkła nie tylko pomagają w doświetleniu. Tworzą relacje wnętrza z przestrzenią miasta. Wraz z nieregularnymi podziałami fasad i światłem, ożywiają budynek w nocy. Przenikające światło z wnętrza rozprasza się w pobliskiej zieleni, tworząc genius loci miejsca. Zaprezentowana koncepcja jest materiałem nieformalnym, teoretycznym rozważaniem nad kontekstem miejsca. Nie uwzględnia wielu aspektów technicznych i formalnych. Jest próbą odpowiedzi na pytanie, czy dalszy etap przekształceń może uwzględnić obecną inwestycję, jaką będzie remont i przebudowa tarasów.